Witam Państwa, Michał Trześniewski. Zapraszam na serwis informacyjny. Wypłynęły taśmy Gomoły. Poseł Polski dwa tysiące pięćdziesiąt miał namawiać do nielegalnego finansowania kampanii. System Pegasus nie mógł zmieniać treści es em esów, nie mógł pobierać filmów i zdjęć z telefonu. Tak wynika z ustaleń dziennika Rzeczpospolita. Czy powstanie komisja śledcza do sprawy blokowania pieniędzy z K P O? Kto powinien przed nią stanąć? Poseł Janusz Kowalski domaga się powołania komisji śledczej do sprawy K P O. Według Prawa i Sprawiedliwości Koalicja Obywatelska, będąc w opozycji, skutecznie lobbowała na rzecz zablokowania środków z Krajowego Planu Odbudowy. Według obecnego rządu to PiS przez łamanie praworządności doprowadził do zablokowania pieniędzy. Dzisiaj w tej sprawie odbyła się debata w Sejmie.
Potrzebne były wybory piętnastego października, żeby te pieniądze w Polsce się znalazły. Największym, największą blokadą do pozyskania tych środków była ta ekipa rządząca i brak dobrej woli.
Platformie Obywatelskiej nie uda się zrobić z Polaków idiotów, bo dlatego, że Polacy wiedzą, że partią, która blokowała K P O, jest właśnie Platforma Obywatelska Donalda Tuska. I tym wszystkim brukselskim i niemieckim miękiszonom mówię, sprawdzam. Chcecie rozliczyć K P O? To powołajmy nawet dzisiaj komisję śledczą, przed którą wezwiemy Rafała Trzaskowskiego, który namawiał Ursulę von der Leyen do sankcji. Wezwiemy wszystkich waszych europosłów, którzy gardłowali, żeby nie wypłacać K P O. Wezwiemy Donalda Tuska, który płaci dzisiaj za K P O polską suwerennością, wpuszczając migrantów, nie blokując polsko-ukraińskiej granicy. Za dwadzieścia dwa miliardy euro dotacji by zapłacimy sto pięćdziesiąt miliardów euro. To są właśnie koszty oddawania suwerenności przez Donalda Tuska. Chcę Donalda Tuska zobaczyć przed komisją śledczą do spraw K P O. Powołajmy komisję śledczą, drogie miękiszony z Platformy Obywatelskiej. Rozliczmy K P O.
Cała prawda o Pegasusie. Pod takim tytułem ukazał się artykuł w dzienniku Rzeczpospolita, który ma obalać mity dotyczące tego systemu. Według źródeł gazety Pegasus nie mógł zmieniać treści zawartych w telefonie, to znaczy nie mógł na przykład pisać es em esów lub modyfikować już istniejących. Ponadto według agenta C B A, z którym rozmawiała Rzeczpospolita, do systemu Pegasus wprowadzono ograniczenia. Między innymi zablokowano funkcję pobierania z telefonu zdjęć i filmów.
Ten mityczny Pegasus jest po prostu jedną wielką wydmuszką według tego, wydmuszką i aferą, która nie ma miejsca, działania, działalność komisji. Jeśli się potwierdzi to, co jest w tym artykule, nie ma żadnego sensu, jest to działanie bezcelowe, a więc bym powiedział, że marnotrawienie publicznych pieniędzy. Dlaczego? Ten Pegasus według ustaleń dziennika Rzeczpospolita był, oczywiście służył do przełamywania zabezpieczeń komunikatorów w celach zbierania danych, informacji w czasie rzeczywistym, to znaczy takim, które ściągało się informacje, S M S-y, które były w tym telefonie, a nie tak jak to przedstawia się w mediach, e, prefabrykowania, tworzenia sztucznych wiadomości.
Mówiono, że system Pegasus został zastosowany w skali masowej. Otóż artykuł wskazuje wprost, że w Centralnym Biurze Antykorupcyjnym funkcjonowały dwa komputery, z których można było według specjalnych zasad stosować ten instrument. Dwa komputery, kilka osób zajmowało się tym. No, dla każdego, kto ma jakiekolwiek wyobrażenie o rzeczywistości, a nie jest motywowany politycznie, jasnym jest, że ta skala musiała być siłą rzeczy.
Poseł Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Adam Gomoła miał brać udział w procederze łamania prawa dotyczącego prowadzenia kampanii wyborczej. Miał zachęcać posła w okręgu opolskim, żeby wpłacił pieniądze na konto prywatnej firmy, za co miał dostać jedynkę na liście. Tak wynika z nagrań opublikowanych przez Nową Trybunę Opolską.
Ja bym wolał normalnie, to wiesz, no normalnym trybem działać. No, bo firmy nie znam. Barbara Łabęcka, ja nie wiem, kto to jest, więc jakby to wszystko jest poukładane w czasie, są zatwierdzone listy, jest konto komitetu, wpłaca się na komitet.
Tak, tylko masz limity, wiesz o tym.
No, ale to chyba większe są, nie? Gdzieś z sześćdziesiąt tysięcy złotych. Tak mi się coś obiło o uszy.
No nie, właśnie na kandydatów do sejmiku są trochę mniejsze. Wiesz, ja myślę, że mamy do przeliczenia, yy, ale ten, yy, ale no jakby ja się boję, że wiesz, że tu z tym limitem będzie, będzie problem, po prostu.
No, wiesz, ja bym wolał płacić jakby za siebie. Nie chcę sponsorować kogoś czy czegoś. Nie wiem tak w zasadzie, na co takie pieniądze idą, Adam.
To jest osoba, która szefuje naszemu sztabowi, więc i tak te pieniądze są koniec końców wydawane na promocję komitetu w regionie, no.
Ja bym chciał, Adam, żeby to wszystko było jakby zgodnie z prawem.
Nie, nie słyszałem taśm, natomiast wczoraj dotarła do mnie ta wiadomość, bardzo smutna wiadomość. Poseł Gomoła został zawieszony w prawach członka klubu, a ponieważ taki jest nasz statut, nie ma innej procedury, sam zawiesił się we wszystkich prawach członka partii, nie bierze, nie będzie brał udziału w kampanii samorządowej, nie będzie brał udziału w żadnym, w, w żadnym jej przejawie.
Dwie działaczki organizacji Ostatnie Pokolenie oblały farbą warszawską Syrenkę. To akt wandalizmu, mówią postronni mieszkańcy. Ostatnie Pokolenie to międzynarodowa organizacja aktywistów klimatycznych, szczególnie aktywna w Niemczech, ostatnio także w Polsce.
To jest alarm! Jesteśmy ostatnim pokoleniem! Jesteśmy ostatnim pokoleniem. Dziś jest Dzień Kobiet. Nasze ciężko wywalczone prawa wciąż są łamane, a będzie tylko gorzej. Katastrofa klimatyczna to wojny. Wojny to przemoc i gwałty. Nie możemy do tego dopuścić. Będąc tutaj, świętuję Dzień Kobiet. To jest mój sprzeciw. Jesteśmy ostatnim pokoleniem i będziemy o siebie walczyć.
To wszystko w naszym serwisie informacyjnym. Dziękuję za uwagę, a za chwilę rozmowa Łukasza Jankowskiego. Do zobaczenia o godzinie osiemnastej.